E, halo? Gdzie są obrażenia?
Bransoleto, napierdalaj błyskiem!
Napierdalam.
Bransoleto, napierdalaj mocniej!
Wyczerpał teścia! Smuteczek po cyklu.
To co, Broluś, kołysaneczki do spanka, tak?
E, puść.
Co mówisz, syneczku?
E, puść. Puść moją dupę!
Oj, przepraszam, przepraszam.
Co tu się odsajaniło?
Dobra, Broly, słuchaj, jak już masz się ze mną nosić, to muszę cię nauczyć, jak reprezentować Saiyaninów wyższej klasy. Lekcja numer jeden! Elita się nie wita! No, chyba że ironicznie.
No cześć, Vegetka!
O, Kakarotuś, dobry wieczór.
Ojej, jak słodziaśnio!
Jesteś kopią w klej twojego starego, tylko bez charyzmy! Stara ci każe wypierdalać tu posiedniaka, a twoja fryzura wygląda tak samo z każdej perspektywy! Szaruj tę podłogę, ty szlamo pierdolona! Dobra, idziemy dalej, brokuła.
A, miłość od pierwszego uderzenia.
Lekcja numer dwa! Każ babie zbierać banany, a ty zabijaj dinozaury!
E, dinozaury?
Tak, dinozaury, bo jakimś cudem te jebańce nie wyginęły w tym realmie.
Panie Vegeta, dokąd to? O, co się znowu fuchasz, królu mój?
Okłamałeś mnie! Tu wcale nie jest bajecznie!
A czego ci brakuje?
Bab, bananów i dinozaurów! Nie mam co klaskać, mlaskać i kurwa trzaskać! Jebie mnie ten vibe!
Broly to legendarny Super Saiyanin.
Co? Podaj źródło albo kłamiesz!
No jest za tobą przecież, głuptasie!
Broski! Lepiej przedstaw mi swoją aurę, albo jesteś bezużyteczną formą życia z rodu brudnej krwi.
Może trochę ochłońmy legendarny Super Saiyanin?
Co?
Przecież nie ma nawet dwójki, co to za bzdury są? <laughs>
No to takie bardziej dwa i pół jest, co nie?
Zamknij mordę, błagam. No spójrzcie tylko na tą młodą, niewinną buźkę! Widzisz, oby muchy nie skrzywdził!
Kakarotto, tylko się pochyla już, kurwa! Nigdy nie zaśniesz!
Ojejciu, przejęzyczył się!
Dobra, wąsaty, zakończ już tą fasadę. Kakarotto może i jest debilem, ale nie kłamcą.
Lowciam mojego ulubionego ziomka.
Milczeć!
Niech i tak będzie, kurtyna opadła. Jednakże jedno nigdy się nie zmieni! Już na zawsze pozostanę bajeczny!
Kakarotto zabić! Kakarotto zabić! Kakarotto!
Ojcze! Ech, ta planeta to kompletne zatupie! Jakieś randomowe miejsce! I mało tego, ona została odebrana jakimś... E, Pokemonom?
Co to kurwa za kartofle?
Widzisz, Vegeta, prawdziwy król, czyli twój stary, był zazdrosny o Brolusia, bo ten był znacznie potężniejszy od ciebie. Wasz ród reprezentował nasz gatunek, więc logiczne było, że to książę miał mieć reputację najlepszego wojownika. Więc twój tatuś padł na genialny pomysł. Zlecił zabójstwo mojego niemowlaczka, gdy obok leżał właśnie kaszalot lamentujący, jak jakaś zażrana świnia! Udało nam się przeżyć dzięki Broliemu, a to jest chwila, na którą obydwoje czekaliśmy wiele, wiele lat. Zemsta w końcu się ziści, a to miejsce stanie się waszym cmentarzem!
Kakarota! I tą aurą się tak fleksujesz? W podstawówce miałem kurwa lepszą! E, halo? Gdzie są kurwa obrażenia?
Nie ma! Zniknęły! Nie istnieją!
To na chuja wszedłem w siłę!
No! Tak jest, synku! Wykończ ich bajecznie! Let's go!
Ale ty jesteś kukurydziany, typie?
Ja pierdolę bez kitu. Blastuję! Dziwkę!
O, nie bajecznie!
No i gdzie mu idą te obrażenia? W masę, kurwa!